Siema, siema, Torii. Nie każdy z was zdaje sobie sprawę, że w tej aktualizacji, w tym nowym update'cie mamy aż 8 darmowych prezentów w Brawl Stars. Część z nich już była do odebrania, ale jeszcze nie wszystkie. Niektóre dopiero będą i nie możecie przegapić szansy na ich zdobycie, dlatego ja dzisiaj w tym filmie o wszystkich tych prezentach wam powiem. Bo serio, wydaje mi się, że o kilku z nich nie wiedzieliście, więc oglądajcie od początku do końca, żeby wszystko było dla was wiadome. <laughs> Oczywiście zostawcie też łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Każdy, kto chce zdobyć wszystkie te 8 darmowych prezentów, wali teraz łapeczkę, będzie mi mega miło. Oprócz tego walnijcie też suba na moim kanale po więcej ciekawych odcineczków. Ja tutaj codziennie nagrywam Brawl Stars, więc po prostu warto być na bieżąco z wszystkimi odcinkami i zostawić suba z dzwoneczkiem. No i widzowie, ja tutaj jeszcze tylko was chciałem poprosić, żebyście napisali w komentarzu, jaki według was prezent, który pokazuję w tym odcinku, jest najlepszy, dobra? I wtedy przypnę serducho, więc piszcie śmiało, tylko oglądajcie do końca, żebyście wiedzieli, jakie te wszystkie prezenty są. No i jeszcze jedna rzecz. Tutaj wyświetlają się wam wszyscy moi nowi wspierający z tego kanału, jestem wam bardzo wdzięczny, ziomeczki, i serdecznie was pozdrawiam. Jeśli też chcecie tutaj znaleźć widzowie, to polecam wspierać mój kanał, można już wspierać od 2 zł, a daję wam tu dużo różnych nagród i bonusów, między innymi pokazuję was na odcinku, czy też dodaję do znajomych w Brawl Stars. To tylko część bonusów, jest ich dużo więcej, jak coś macie koło przycisku subskrybuj i przycisk wesprzyj, klikacie sobie w niego i tam wszystko macie wyjaśnione. No więc dobra widzowie, zaczynamy od pierwszego prezentu i tak się składa, że ten prezent już w sumie mamy. Już wam go może pokażę tutaj, ja go odebrałem. Był on w pierwszy dzień wyjścia aktualizacji, więc wy pewnie też go odebraliście. Chodzi mi, mordeczki, oczywiście tutaj o taką pewną specjalną emotkę, dajcie mi ją znaleźć. O, jest to ta tutaj. Kurczaczek, taka trochę kurka, <laughs> związana oczywiście z Hay Day. Z okazji tam jakiejś jubileuszowej daty w Hay Day dostaliśmy wszyscy w tym update'cie taką piękną kurkę do odblokowania. Dajcie znać, czy ją odblokowaliście i każdy, kto się ją ma, zostawia łapkę w górę. Zobaczymy, ile będzie takich osób. No więc to jest taka, widzowie, pierwsza rzecz, którą dostaliśmy za darmo od Supercella i to było spoko. Druga rzecz, mordeczki, ją akurat nie dostał każdy, ale też była darmowa. Były to gemy. I tutaj wam się teraz wyświetli shot z mojego live'a, kiedy ja dostałem 31 gemów. Byłem w szoku, bo ja chyba nie kupowałem żadnej ikonki gracza za darmo, ani nic w tym stylu, żadnego spraya i tak dalej, a otrzymałem aż 31 gemów na moje konto. Możliwe dlatego, że dostałem tego skina do Tary, a tamta Tara chyba miała jakiś specjalny spray. No i możliwe, że właśnie dlatego, mordeczki, dostałem za darmo tak jakby 31 gemów, więc to jest druga rzecz, która była darmowa. Dużo osób po prostu otrzymało te gemy za to, jak wcześniej kupili jakieś tam spraye, co nie? Niby tak nie do końca to jest darmowe, bo po prostu twórcy oddali te gemy, gdyż zmniejszyli ceny tych sprayów. No ale jakby nie patrzeć, zawsze to są takie gemy do odebrania za free w sklepie, no i idealnie pasują do tego odcinka, więc to jest taka druga rzecz. I mordeczki, trzecia rzecz też już ona była i to jest megaboxik. Ona też wyszła w pierwszy dzień, ja już od dłuższego czasu mówiłem wam, że w pierwszy dzień będziemy mieli pewnie megaboxa za darmo do odebrania, z okazji tego, że zaktualizowaliśmy grę. No i z takim pięknym tłem megaboxik był, ja otworzyłem takie 4 i niestety nic nie trafiłem w nich. Podzielcie mi się w komentarzu, czy wy coś trafiliście, bo w sumie jestem ciekawy.
No i to była taka już trzecia rzecz, którą dostaliśmy za darmo w Brawl Stars w tej aktualizacji. Jeszcze 5. Następnie warto wspomnieć o kolejnej fajnej rzeczy, jest to skin. Ja tego skina już akurat mam od dawna, ale ci, co wcześniej go nie mogli odebrać, to podczas tego update'u też będą mogli dostać go za darmo. I jest to, mordeczki, oczywiście Barbarian King Bull, więc jeśli go jeszcze nie macie, to dzięki tej aktualizacji go dostaniecie. Skinek ogólnie fajny, jak za darmo to trzeba brać, jest on z okazji dziesięciolecia Supercella, więc dostępny był już jakiś czas temu. Oczywiście był też ostatnio dostępny chyba z rok temu z okazji tam jakichś urodzin w Chinach, no bo oni go dostawali, więc twórcy przy okazji nam też go dali. Ale teraz ostatnio była taka niesprawiedliwa sytuacja, że właśnie osoby w Chinach po raz kolejny miały trzecią szansę, żeby go odblokować, w sensie drugą, dla nich drugą, a my nie mieliśmy takiej szansy, więc twórcy chyba tutaj się zrehabilitowali i po prostu dali go wszystkim osobom, które jeszcze nie mają, żeby już każdy tego skina miał i po prostu żeby był spokój. To jest jeden chyba z takich w ogóle częstszych skinów, że bardzo dużo osób go ma, jeden z najpopularniejszych. Piąta rzecz, widzowie, jest bardzo, bardzo ciekawa i dotyczy ona wszystkich skinów z Line Friends, czyli z tej nowej współpracy, takie śmieszne skiny, które właśnie będą w Brawlu. No i generalnie sprawa wygląda tak, że twórcy na Brawl Talku mówili, że jeśli kupimy dowolnego skina z tych Line Friendsów, byle jakiego, chociaż jakiegoś jednego, to w zamian otrzymamy, mordeczki, darmową odznakę. Ale to nie będzie wszystko, bo ta odznaka będzie za darmo i oprócz tego odblokujemy też darmowy spray. Tylko że on akurat będzie do kupienia. <laughs> W sensie odblokujemy tak jakby dostaniemy za darmo to, że on będzie w sklepie, bo tak normalnie nikt go nie ma w sklepie. A tak to dzięki temu, że kupimy tego skina, dostaniemy za darmo emotkę, to będziemy mieli dodatkowo odblokowane w sklepie specjalny, limitowany spray do kupienia, no i zdjęcie profilowe. Więc tak jakby podsumowując ten punkt, tutaj jak kupimy skina normalnie za gemy, to wtedy dopiero dostaniemy za darmo emotkę. Ale zawsze jest to darmowa emotka, więc też tutaj trzeba było o niej wspomnieć w tym odcinku, no bo jest to coś za darmo. I tych emotek jest dużo, no bo zależy jakiego skina kupicie, no to taką emotkę do niego dostaniecie. Szósta rzecz to wyzwania, czyli challenge. Tych challenge będzie mnóstwo w tym update'cie. Minimum 5, a myślę, że jest szansa też na więcej. O 5 nam mówili twórcy, że to jest już potwierdzone. No i generalnie sprawa wygląda, widzowie, tak, że w tych challenge'ach nie ma szans, żebyśmy za darmo nie dostali jakichś rzeczy. No bo przykładowo za jedno zwycięstwo już dostajemy, już wygrywamy jakąś nagrodę i no nie ma szans po prostu, żebyście nie dali rady zrobić chociaż jednego wina w tym wyzwaniu. To jest raczej oczywiste i za każdym razem się tego jednego wina udaje, a nawet i więcej na spokojnie, więc tych nagród darmowych będzie więcej. Ogólnie w tych challenge'ach będą różne rzeczy, będą spraye do wygrania, będą specjalne emotki i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego pewnie, mordeczki, będą też jakieś ikonki może do wygrania. Oczywiście tutaj wiadomo, powerpointsy, monety, może jakieś gemy, chociaż w to wątpię. Chociaż jest szansa też, wiecie, monety i tak dalej. No po prostu wszystkie podstawowe rzeczy, skrzyneczki, o tym warto wspomnieć, megaboxy, big boxy i tak dalej, to też będzie do zdobycia, może jakaś skrzynka zadymiarska, więc challenge będzie mnóstwo przed nami i w nich będzie mnóstwo tak jakby darmowych nagród, bo wystarczy wygrywać, a czasem wystarczy na przykład tylko jeden winek i już macie jakąś fajną nagrodę. Więc też to tutaj uznaję jako darmowe rzeczy. Zanim przejdę dalej, chciałem was serdecznie zaprosić na mój sklep Toriego, gdzie macie kozackie rzeczy idealne na lato. Między innymi takie koszuleczki, jeśli szukacie jakichś fajnych koszulek na lato, idealnie tutaj no, po prostu trafiliście. Między innymi takie w różnych kolorkach, na każdy praktycznie rozmiar. Ja mam taką zieloną i polecam wam ją jak najbardziej. W dobrych cenach mi się wydaje. Oprócz tego, mordeczki, mamy też specjalne czapki na lato, w których no nie będzie wam się pociła głowa, bo z tyłu mają taką specjalną siatkę. Co więcej, mamy też case na telefon. Sam sobie zamówiłem ostatnio case'a, jestem z niego mega zadowolony.
Są też bluzy, każdy znajdzie coś dla siebie, link w opisie. Dobra mordeczki, następną darmową rzeczą jest skinek do Fanga, czyli ten skinek, którego możecie wygrać u wszystkich youtuberów, którzy mają minimum drugi stopień współpracy z Supercellem. Tego skina możecie wygrać też u mnie, więc 3 osoby dostaną go totalnie za darmo. Ja też go dostanę, więc w sumie to 4. <laughs> Więc no, u każdego youtubera kilka osób może wygrać, dlatego sporo osób dostanie tego skina za free. No i też warto go tutaj po prostu zaliczyć jako darmowego. Normalnie kosztują 79 gemów w sklepie, ale sporo osób dostanie go totalnie, totalnie za darmo, za to, że brała udział w konkursie u youtuberów. No i wygrała. Zobaczymy, kto wygrał u mnie. Jak coś, to wyniki będą 6 bodajże lipca w środę. Tak, to jest środa. I jeszcze tutaj warto wspomnieć o takiej jednej darmowej rzeczy, mordeczki. Mianowicie jest to też emotka. Emotka, której twórcy nam nigdzie nie mówili w Brawl Talku i tak dalej, ale wcześniej jej nie było, a każdy ją dostał w tym update'cie. Jest to ta emotka taka cool, w fajnych okularkach, żółta, zwykła emotka, ale fajne ma te okularki, nie? I każdy ją dostał za darmo, myślę, że już większość z was o tym wiedziała, ale to też się tutaj idealnie pasuje do tego odcinka, bo jest to darmowe. Wcześniej tego nie mieliśmy, a teraz każdy to ma dzięki tej aktualizacji. I generalnie na koniec warto jeszcze wspomnieć tutaj, mordeczki, o karnecie zadymiarskim. Tam za pierwszy level, gdy kupimy ten karnet, to od razu za pierwszy level nie musimy wbijać nic, wykonywać żadnych misji i tak dalej, tylko dostajemy skina do Colta. Oczywiście tutaj nie umieściłem tego w tym odcinku jako darmowa rzecz, bo ja tutaj mówiłem o 8 rzeczach, a to już jest 9. taka bonusowa, ale z jednej strony można troszkę to zaliczyć może, że wiecie, że jest to ten darmowy, no bo nic nie musicie robić, tylko po prostu kupujecie ten karnet i później w cenie tego karnetu nawet żadnych misji nie wykonujecie i tak dalej, za pierwszy level od razu macie tego skina. Więc w tym odcineczku, widzowie, to na tyle, mam nadzieję, że się podobało, napiszcie mi w komentarzu, którą z tych rzeczy najbardziej byście chcieli i które już macie i tak dalej. Będę widział, że oglądacie do końca, dziękuję, że tutaj dotrwaliście, wbijajcie na moje wszystkie social media, linki są podane w opisie. No i do zobaczonka wszystkim, widzimy się w następnych materiałach, hejo!